Boże nasz Ojcze, wyznajemy przed Tobą nasze grzechy. Często nie postępowaliśmy tak, jak przystoi Twoim dzieciom, ale Ty nas kochasz i szukasz. W trakcie nabożeństwa pokutnego w konfesjonale Bóg okazał nam wielkie miłosierdzie. I dlatego nasza świątynia jest dzisiaj rozświetlona kolorami, które znamy z obrazu Jezusa Miłosiernego. Promienie miłości, które wychodzą z serca Jezusa. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Przed Wami bardzo podniosły i wzruszający moment. Długo na niego czekaliście, czekałyście. W końcu nastał ten upragniony dzień pierwszej Komunii Świętej. Zewnętrzność mamy cudowną, ponieważ mamy piękną aurę, pięknie przygotowane otoczenie Kościoła, cudownie przygotowaną świątynię. Także zewnętrzność jest bez zarzutu. Teraz jeszcze musimy zadbać o to, aby nasze wewnętrzne nastawienie było równie piękne i aby ten dzień pierwszej komunii rzeczywiście był przeżyty pięknie duchowo. Teraz poproście, tak jak potraficie, tak prostymi słowami, poproście waszych rodziców o błogosławieństwo. Żłóbek. Otóż dlaczego on się tutaj pojawił? A przecież teraz nie jest Boże Narodzenie. To jest wasz piękny dar dla naszej wspólnoty parafialnej. Dzisiaj jest ten moment, kiedy Chrystus naprawdę w was się narodzi. A zatem ten żłóbek w tym miejscu to też nie jest taka przypadkowa rzecz. To nie tylko podkreślenie waszego pięknego daru dla parafii. To jest też głębokie znaczenie symboliczne. Bo wierzymy, że dzisiaj się to stanie, że Chrystus narodzi się w każdym z was.
Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część majątku, która na mnie przypada. I na pewno, kiedy ojciec tego słuchał, co powiedział, daj mi część majątku, musiało być bardzo ciężko. A zobaczcie, jaki był wspaniały ten ojciec, co zrobił? Dał mu. Pewnie przewidywał, co się stanie. On pewnie czuł, że to się nie może dobrze skończyć, ale widocznie tak bardzo go kochał, że spełnił jego prośbę. Młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swój majątek, żyjąc rozrzutnie. Tak naprawdę jesteśmy na, na uczcie. A na uczcie co się robi? No je. I za chwilę będziecie też jedli. Co będziecie jedli? Chleb eucharystyczny, ciało Chrystusa. W ostatnim czasie, jak się spotykacie ze mną, to to nie jest pierwsza uczta. Zgadza się? Były jakieś inne uczty? To była taka trochę inscenizacja. Był syn marnotrawny, który no właśnie sobie imprezował. Ten syn odszedł od swojego ojca i długo, długo, długo go nie, go nie było. I on się bardzo zagubił. Wszystko przehulał, Wszystko stracił, szybko się znalazło pewnie mnóstwo koleżków wokół niego, wszystkim sponsorował, no to go wszyscy cenili, jak postawił to i tamto, ale pieniądze się szybko skończyły i bardzo nisko upadł. Oj, tak nisko, że już nawet nie miał co jeść. Nawet już był gotowy jeść to, co zwierzęta jedzą. I niby było fajnie. Były chipsy, no a chipsy lubicie, nie? No pewnie. Były wygłupy, było wariactwo, były gry planszowe, była muzyka i w sumie można by powiedzieć, że było dość fajnie, ale jak wychodziliśmy z sali, już nie pamiętam, która to była dziewczyna, jedna z was, ja to podsłuchałem, jak ona mówi do drugiej, słuchajcie, bardzo mnie to wzruszyło, naprawdę. I zobacz, ile tu jest podeptanego jedzenia. Ważnym momentem przygotowania bezpośredniego, takiego już bliskiego do pierwszej komunii było co? Spowiedź święta. I zobaczcie, myśmy ją, jest takie słowo celebrowali, nie? W kościele używane. Myśmy ją przeżywali i myśmy mieli trochę inaczej niż zwykle, ponieważ ta spowiedź była właśnie celebrowana w formie nabożeństwa pokutnego. Teraz razem z Jezusem, naszym bratem, zwróćmy się do Ojca i prośmy Go, aby odpuścił nam grzechy. Kto pamięta, jaka była Ewangelia wtedy? Była przypowieść o synu marnotrawnym i wtedy mówiliśmy o tym, że ten syn no narozrabiał, zgadza się, zranił bardzo ojca, skrzywdził, potem bardzo niemądrze żył, już nie wnikając w szczegóły, co takiego robił. Bardzo niemądrze żył, dużo grzechów popełnił, ale w pewnym momencie przyszedł po rozum do głowy. Tak, zgubił się w życiu. Dobrze, Adaś, pięknie. Pogubił się w życiu, ale nagle go coś na szczęście oświeciło i mówi, co ja narobiłem, ale jak tu teraz wrócić? No to jest w ogóle, nie ma takiej opcji. Nie ma takiej opcji, ale mówi, no dobrze, to chociaż wrócę i powiem, przepraszam, co ja zrobiłem, no już nie cofnę czasu, ale no wiem, że nie jestem godny być twoim synem, ale zrób mnie chociaż jednym ze swoich takich najniższych pracowników. Wybrał się więc i poszedł do swojego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec. Ojciec, jak go zobaczył, wzruszył się głęboko, Przytulili się, wzięli w objęcia, mówi: słuchaj, mój drogi synu, jak ja się cieszę. Byłeś umarły, a znowu ożyłeś. Zagubiłeś się, a się odnalazłeś. To jest coś niesamowitego, co się stało. Panie Boże, jak ja Ci dziękuję, że tak się stało. Ojcze, zgrzeszyłem przeciw Bogu i względem Ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. To jest w ogóle coś bardzo radosnego, co tutaj się dzieje. Co ty gadasz? Jakim też najemnikiem? Pracownikiem moim, przecież jesteś moim synem. Przynieście szybko najlepszą suknię i ubierzcie go. Dajcie mu pierścień na rękę i sandały na nogi. Będziemy ucztować i bawić się, ponieważ ten mój syn był umarły, a znów ożył. Zaginął, a odnalazł się. Ta przypowieść nam pokazała niesamowitą rzecz, że Pan Bóg się nie obraża, nie mówi koniec, miarka się przebrała, przesadziłeś, przegiąłeś. Nie. Ojciec nawet pierwszy wyszedł na spotkanie. Wzruszył się, cieszył się, że syn wrócił. Do tego stopnia się cieszył, że wyprawił wielką ucztę. Tak? Rzucił mu się w ramiona i zobaczcie, to samo się działo podczas tego nabożeństwa w konfesjonale. Dokonaliście tego powrotu do Ojca, a potem nawet tak jeszcze, żeby to bardziej do nas dotarło, to poszliście, dosłownie pobiegliście do ławek, do swoich rodziców, żeby się do nich przytulić, a oni oczywiście do was. To był cudowny, zewnętrzny znak tego, że Bóg przyjmuje nas do siebie na nowo, że nam wszystko przebacza, że nas przytula do swojego serca, tak jak przytulili was rodzice. A potem była oczywiście uczta. Kochający, miłosierny Jezus zaprosił nas wszystkich na ucztę. I wiecie co? Naprawdę było widać w waszych oczach, w waszych twarzach wielkie szczęście, wielką radość. I myślę, że nie wynikała ona tylko z tego, że był pyszny deser lodowy, znakomite torty, słodkie owoce, napoje. Myślę, że to szczęście promieniowało z was, bo Bóg wam przebaczył.
Bo wasze serca na nowo stały się czyste. Zobaczcie, najpierw Bóg nam przebaczył, potem ten piękny zewnętrzny znak, jak żeście się przytulili do waszych rodziców, oni do was, a potem uczta. Tą radość przedłużamy, świętując przy stole. I dzisiaj mamy trzecią ucztę. Trzecią ucztę. Nie ma tu żadnego wariactwa, nic nadzwyczajnego, nie będzie głośnej muzyki, nie będzie strzelania do siebie z procy chrupkami. Prawdopodobnie teraz jeszcze nie będzie jakichś super deserów lodowych. W domu później pewnie tak. Ale tutaj nie, tu jest tak spokojnie, cicho, ale jest naprawdę pięknie. Bo tutaj chodzi o coś innego, o to, co się dokona w waszym sercu. Od pierwszego dnia waszych narodzin to rodzice przygotowywali was na ten dzisiejszy moment. I myślę, że oni też bardzo chcą, żebyście pięknie zapamiętali do końca życia.
Kochani rodzice, cieszymy się, że was mamy. Wiemy, że każdego dnia otaczacie nas miłością. Od was uczyliśmy się modlitwy, pod waszą opieką odrabialiśmy lekcje z religii, z wami chodziliśmy do kościoła. Tak wiele uczyniliście dla nas, dlatego pragniemy wam powiedzieć:
Kochamy Was!
Zewnętrznie nic wyjątkowego. Można powiedzieć, nic się nie dzieje. Taka sama msza jak co niedzielę. No może takich białych rzeczy nie ma na ławkach, mniej jest kwiatów, ale jest to coś wyjątkowego, coś innego. I dzisiaj jesteście tutaj bezwzględnie najważniejsi. Wy i Pan Jezus. I życzę wam z całego serca, żebyście tego Jezusa, którego dzisiaj dosłownie zabierzecie z tego klęcznika w sobie, najpierw do ławki, potem pewnie do domu, potem na przyjęcie, żebyście go nigdy w żadnym miejscu i w żadnym momencie waszego życia nie zostawili.
Drogi księże proboszczu, dziękujemy za to, że dałeś nam dzisiaj Pana Jezusa w Komunii Świętej, za Twoje starania i wielką życzliwość wobec nas. Jesteśmy Ci bardzo wdzięczni. Będziemy modlić się za Ciebie o dary Ducha Świętego na każdy dzień. Bóg zapłać!
No oczywiście z mojej strony też przeogromne Bóg zapłać. Szczególnie za tą modlitwę o dary Ducha Świętego, bo dzisiaj mamy uroczystość zesłania Ducha Świętego. Dziękuję wam bardzo serdecznie.
Pragniemy także podziękować naszym nauczycielom i pani katechetce. Dziękujemy za to, że nie zabrakło wam cierpliwości, że pomagaliście nam z miłością i czyniliście wszystko, żeby ten dzień był dla nas radosny i bardzo uroczysty.
W życiu zdarza się każdemu trochę pogubić, zagubić, skrzywdzić Boga i innych ludzi, ale zawsze możemy wrócić i Bóg zawsze na nas czeka i powie: jak ja się cieszę, moje dziecko, że do mnie wróciłeś.